Kancelaria „PrawoMocny” przyjmie zlecenia uwolnienia ludzi wrobionych w psychiatryk lub więzienie. Znasz ludzi, którzy zostali wrobieni i przebywają w szpitalu psychiatrycznym lub więzieniu? Bardzo dużo ludzi w Polsce przebywa w psychiatryku lub więzieniu, jednak nie wszyscy przebywają tam z powodu faktycznej choroby lub z własnej nieprzymuszonej woli. Z racji powyższej Kancelaria „PrawoMocny” może zbadać wszystkie przypadki ludzi, które wymagają wyjaśnienia, ponadto podjąć stosowne działania mające na celu ich skuteczne uwolnienie. Działania Kancelarii „PrawoMocny” w takich przypadkach mogą się rozpocząć w momencie przyjęcia zlecenia. Sprawę każdego przypadku może zlecić rodzina, bliska osoba, grupa ludzi ogólnie znających człowieka uwięzionego w szpitalu psychiatrycznym lub więzieniu. Każda realizacja określonego przypadku jest indywidualna. Warunki podjęcia zlecenia są do omówienia. Piotr Moskwa, prezes zarządu, Kancelaria „PrawoMocny”.